No chłopaki, jak wy jesteście pierwszy raz na emigracji, to wam powiem, trudna sprawa.
Wstawaj, musisz nam pomóc.
Lekko nie będzie.
Jak są te badania techniczne? Bo panowie mówią po polsku? A to kolega też mówi? No tak, ja z Polski jestem.
Zasad jest zasadniczo kilka. W Anglii nigdy pod żadnym pozorem Na ryja drzesz.
Siemasz, kuzyn! Siemanko.
Nie ufać i nie wierzyć żadnemu Polakowi.
Emigracja X D. W sobotę i niedzielę o dwudziestej drugiej w Comedy Central.
Siema!
Trzech kumpli.
Kocham was.
Jedna praca.
Wyluzuj.
Zero ogarnięcia.
Dajesz.
Pracoholicy powracają na Comedy Central od drugiego czerwca. Czas na zabawę z przyjaciółmi.
Ale wchodzę, rozdawaj. Na wyjazdach trzeba grać, takie jest prawo. Wchodzę. Wchodzę.
Okej.
Niech ktoś wybierze.
Zwycięzca bierze wszystko.
Zgoda, można jeść jedną ręką.
Nah, I don't feel like playing.
Nie chcę grać.
Przyjaciele. Od poniedziałku do piątku o siedemnastej w Comedy Central.